Dziś będziemy reagować na rzeczy w przybliżeniu milion. Co to jest?
Jabłko!
Trochę wyglądają jak podkowa na starcie. A ten klip to dopiero początek, więc jestem ciekaw twojej reakcji, jak będzie ci szło dalej. Jak myślisz, co to jest, Wiktoria?
O kurczę.
No to jest strasznie trudne.
Trochę wygląda jak to takie żyjątka świecące w oceanie, ruszające się. A pewnie to jest jakiś może makaron?
Nic bardziej mylnego, to co widzisz, to jest szczoteczka do zębów.
To wygląda jak chleb z dziurkami.
Ja bym nie chciał takiego chleba zjeść, ale trochę tak wygląda. Mój strzał to będzie gąbka. To ma sens.
Tak, to może być gąbka, no.
Uwaga. I co to będzie? Tak! Udało się!
Może ja po prostu jestem głodna.
Jest wysokie prawdopodobieństwo. Po tych pierwszych klipach w ogóle jest tak strasznie ciężko wymyślić, o co tu chodzi.
Ojej, w ogóle nie wiedziałam, co to jest.
Ja też, ja się zastanawiam tylko, czym oni to nagrywają. Albo to będzie jakaś taka turbo wielka kamera, albo iPhone. To jest bardzo...
To na pewno iPhone.
To jest naprawdę prawdopodobne, ja bym się nie zdziwił. Obraz cały czas się oddala. Co to będzie? Wygląda trochę jak ściana sypialni. Co to będzie? Ściana, talerz czy sztućce?
Talerz.
A co jeśli nic z tego? Jeszcze taka jest odpowiedź.
To będzie talerz.
Uwaga, uwaga, to jest odpowiedź błędna.
Płyta!
<laughs>
Ja myślałam, że to coś innego. To może być...
To trochę wygląda jak te okna w kościele. No.
Nie. Co to jest? Skóra?
To wygląda teraz już jak ser.
No, ale nie, no co to jest?
Może to jest jakaś kałuża? To będzie olej, może jakaś kropla oleju może. To będzie na 100% miód, jestem pewien.
No teraz to już wiem.
Tak, jakie to jest trudne, żeby cokolwiek odgadnąć.
No ale to było skomplikowane, w ogóle bym nie wpadła na to.
No bo to jest tak przezumowane. <laughs> Co to będzie?
To wygląda na kawałek mięsa.
Czy to będzie mięso, kawałek kredy, czy kawałek markera?
Marker to też dobra opcja w sumie.
<laughs> Jest owłosione, takie strasznie brzydkie.
Marker.
Uwaga, odzoomowuje się obraz i jest! Poprawna odpowiedź. Punkt wlatuje do ciebie.
Skąd ty wiedziałeś, że tam jest marker?
Bo przez przypadek kiedyś natrafiłem na ten filmik.
Aha! To będzie jakiś materiał. Nie, to będzie dowód albo paszport.
Ej, to ma sens. Albo będą to pieniądze. 3, 2, 1 i co to? Globus, ale wierzę, przyszło mi do głowy, że to nie coś szkolnego jak mapa albo tablica.
Ale my jesteśmy słabi w to.
No bo to jest najtrudniejsza rzecz na świecie. Jeżeli wy też nie odgadliście, to teraz zasubskrybujcie kanał, złączmy się wszyscy w polu. No jak ty masz odgadnąć po czymś takim? To jest jakby niemożliwe. To wygląda trochę jak kokos albo orzech może?
Teraz wygląda to jak miód też.
Albo jak skóra. To jest wszystko prawdopodobne. To... No i jak to nie?
Nie.
Jak na przykład byś nie brała prysznica przez miesiąc, to to by była twoja skóra.
Dobrze, że czasami biorę jej 3 razy dziennie.
<laughs> Całe szczęście.
Co to jest? Bułka!
<laughs> I my coś takiego jemy, nie?
No ja ostatnio nie jem.
No ale ja jem, ja uwielbiam bułeczki.
No ja też.
O, ale to wygląda satysfakcjonująco. To jest długopis chyba, nie?
Mi się już niedobrze robi, ja nie lubię takich ujęć.
Jakie to wszystko jest w ogóle płynne.
No, jaka dobra jakość.
Gdybyście wzięli klawiaturę, taką bardzo brudną, to w sumie nie jest brudna.
Na przykład twoją.
Przepraszam bardzo. To jest najczystsza klawiatura na świecie. Ale z kolei tak wygląda ta klawiatura, jakby zaczęła ją topić.
Wygląda to fajnie.
Ale serio, dlaczego kamera na przykład nie jest zjarana teraz?
No bo to Niekoniecznie musi być tak blisko tej klawiatury, żeby nagrać tak blisko to.
A skąd ty taką specyficzną wiedzę masz, pani operator?
Ale to wygląda jak taka pianka.
<laughs> Chciałem to powiedzieć, na ognisku co smażycie, to dosłownie to samo.
No. O, patrz na to.
Wiesz, co by się stało, jakby zrobili taki filmik w przybliżeniu, jak ludzie zębami otwierają kapsel?
Nie chciałabym tego widzieć.
A ja właśnie chyba bym chciał. To by było straszne, ale chyba satysfakcjonujące.
Nie. No. No ja nie wiem, a jakby się komuś złamał ten ząb?
No to jeszcze bardziej. To ujęcie jest warte $1 000 000.
A skąd to wiesz?
Tak zakładam. Ja bym zapłacił $1 000 000 za to, żebym mógł to obejrzeć.
Ale właśnie oglądasz to zapłacić.
No właśnie. <laughs>
No nie! Co oni chcą zrobić? I co, wyleci atrament?
Dlaczego oni niszczą te długopisy wszystkie? To są drogie rzeczy.
Które niby?
No ten.
On nie był za 60 groszy?
Może był. Jakbyście przybliżyli monetę właśnie w taki sposób, jak długo to się jeszcze będzie zoomować?
Co za moneta?
Czy wejdzie to prosto mu do oka?
No pewnie tak. <gasps> Patrz, jak się rozszerza to oko.
Ojejku. Jakie to jest w ogóle 3D, jakby to wszystko szło w ogóle prosto w ciebie.
No. Mega to wygląda.
Ej, to nie, i kiedy to się kończy?
Właśnie teraz. Ja wiem, co to jest.
Tak?
To jest gruszka.
A ja bym się śmiał, jakby nie było, Wiktoria! To nie jest gruszka!
Mati, ty też chciałeś powiedzieć, że to jest gruszka.
Chciałem powiedzieć, ale w sumie faktycznie, no. To w ogóle nie wygląda jak jajko. Zoom był ciekawy, ale mam lepsze pytanie. Jak to jajko tak do cholery stoi?
To musi być jakaś podkładka na jajko.
No przecież to jest niemożliwe, że to tak w ogóle. Jakbyś tak przezumowała liście, to myślisz, że zobaczysz jakieś robaczki za chwilę?
No jakby był robaczek, to tak, a jak nie ma, to nie ma.
To trochę jakbyś wchodziła w świat Awatara, zaraz taka dżungla z tego wszystkiego wyjdzie.
To tak nie wygląda.
No właśnie trochę wygląda, właśnie wygląda jak las od góry, jak drogi. No nie mów, że to nie wygląda jak droga z Google Maps.
No.
Czemu nie widzisz tego?
W sensie ja tu widzę, ale czy takie z Google Maps, to ja nie wiem.
Ale ja wiem.
Zobaczmy szczotkę! <gasps> Co on robi? A on wysłał taką kamerkę tam?
Co to się podziało? To ujęcie było warte 25 milionów wyświetleń.
Ja myślę, że ludzie oglądali, jak on tą kamerkę po prostu wysyła. Ja nie wiedziałam, że coś takiego się robi.
Ja też, to jest jak taka spluwa.
No.
Przecież ta szczotka cała odleciała w ogóle. Tej samej kamery użyli na przykład na tle skarpetki.
To trochę wygląda jak te bazy, które się robiło z dzieciaka pod kocem.
Tak, albo w ogóle to wygląda jak jakaś, nie wiem, tęczowa kraina, taki plac zabaw dla dziecka. Wiesz, w galeriach to są. To wszystko jest takie kolorowe.
A no.
A więc to tak wygląda mechanizm, który od zawsze się psuje.
No i potem się dziwimy, że to nie chce ruszać, jak coś tam wejdzie w to.
Jak takie glutki to wygląda, nie? Takie z galaretki, myślałem, to jest jakieś metalowe bardziej.
No. Jak marsjanki.
I bez kitu! To dosłownie tak samo wygląda, ja bardzo lubiłem.
Ja też, ja jadam ich za dużo.
I wyszedł z ciebie taki marsjanek.
Nawet jestem taką wrona.
Czy myślisz, że to, co teraz widzisz, to jest na przykład czyjaś głowa i czerwone takie kawałki włosa?
Nie.
I masz rację, bo to jest piłeczka.
Chciałam powiedzieć, że to wygląda jak Cini Minis.
Ha, albo właśnie jakieś drewno, karton. A to jest właściwie co? Drewniana puszka?
To jest korek do wina.
Myślisz?
No tak mi się wydaje. Przecież to jest malutkie w sumie, czy nie?
Faktycznie, myślałem w ogóle, że to jest taka puszka drewniana i zastanawiałem się, skąd do cholery wzięły się drewniane puszki. Rzeczywiście jesteś najlepsza w to.
<laughs> Ty się ze mnie śmiejesz. Chciałam powiedzieć, że to jest grzyb.
No co ty?
Tak, tak, ale jakby nie zdążyłam tego wypowiedzieć.
Wpadłaś na to? To po prostu była tak głęboko zakorzeniona myśl, że zanim twój mózg ją wykopał z tego wszystkiego, że to jest ta pieczara, to już zdążyłaś zauważyć.
Dokładnie tak.
Myślisz, że to będzie kawa?
Nie wiem, kola, kostka lodu z coli.
Jest... Ja mam nadzieję, że to nie będzie kawa, bo jeśli tak, to już jej nie chcę pić. To będzie kawa! To musi być kawa! Albo...
To będzie kawa.
I to jest kawa. A więc tak wygląda miłość z bliska.
Jak Coca-Cola.
Czy to znaczy, że kochasz Coca-Colę?
Zobaczymy, jak wygląda popcorn w przybliżeniu. <gasps> On będzie strzelał, tak?
Proszę, w locie, niech on to jeszcze zrobi, jak to dobrze wyglądało, jak trochę jak poduszka powietrzna.
No, bo to tak błyskawicznie zrobiło się. Nie było jakiegoś takiego procesu przejścia, tylko po prostu było bum.
Czekolada jak nic.
Nie, no co ty, takie fusy?
No.
To jest jakiś korzeń. Orzech.
Nie, to będzie orzech albo kokos.
Kokos, no, no.
Kokos! Tak, dobrze.
To dzięki mnie, bo ja powiedziałam orzech.
Jak to odgadniesz, to ja kończę film.
Kiwi.
Myślisz?
Nie mam pojęcia.
Ja myślę, że to będzie jakiś pomidor, albo to będzie jakaś łodyga.
No może.
Uwaga, zaraz się dowiemy. Może kaktus? Pomidor!
Pomidor.
Tak! A jeśli wy chcecie zobaczyć, czy na przykład niszczarce uda się zniszczyć diament, to klikajcie teraz w ten odcinek, bo zobaczycie dosłownie najdziwniejsze eksperymenty z całego świata. Musicie to zobaczyć.